Siema, to wasz ulubiony konsolowy Dominik. Witam was w kolejnych odcinkach w moich zakupach. Dziś zakupem jest Lego Indiana Jones 2 na PS3. Indiana Jones Lego 2. Lego Indiana Jones 2 to jest gra na podstawie filmu. W niej znajduje się książeczka i płyta od tej gry. Tutaj z drugiej strony opisane jest po norwesku, angielsku, słoweńsku. Zależy od jakiego języka jest ta gra. Ja kupiłem go w wersję angielską i w Norwegii. Więc to wszystko. Chciałbym powiedzieć, że sorry, że miało być 25 września był film, a miało być 4 września. Więc nie bądźcie na mnie źli. Wiem, zaniedbałem filmiki, ale zacznę nagrywać. Do zobaczenia. Cześć!